A oto piękny zachód słońca nad kopczyńskim niebem. Muzyla gra. Golfik stuningowany, zaparkowany. Klimacik. Barwa piękna, linia piękna. O, jakiś pan pracuje. Podejdziemy, zapytamy, co robi. Dzień dobry panu. Szczęść Boże. Co pan robi?
Zapłać. No to ja robię? No gnój rzucam.
Do auta, panie?
To mówią, ponoć dużo miejsca. <laughs> Sprawdzam, mówię, nie?
Ale kombi aby był, to by więcej weszło, panie.
No ale panie, kasy nie było.
Tu co pan?
Mówię, Niemcy tak drogo mają.
Czy widły pan rzucisz i co? Ale tą kupę pan długą tu masz.
O,
Tym golfem to pan będziesz woził, kurwa, ze 3 dni.
no widać, no. Ale mało poli.
Ile panu spoli z gnoim?
Nie wiem, no bo to pod te górki.
A co pan jakąś działkę masz?
No pod ogórki, panie, kurwa, pod ogórki.
No normalnie gnój, kurwa.
No gnój, no jak to? No gnój jak gnój, kurwa. No co pod ogórki, kurwa, żeby urosło, nie?
No panie, najebane równo z siedzeniami, chyba będzie dosyć, co? No jeszcze się buja.
O, na łańcuch tu, panie, bo mi te...
Panie, a on 200 poleci?
Chyba, że z górki.
No dobra. Kończymy reportaż.
O, żem się, kurwa, zmachał. Ciężki ten gnój jak chuj.
Panie, to już się wysypuje ze środka, panie. Dosyć będzie. Dobra.
Dobra.